Dzisiejsza uroczystość Bożego Ciała ma taki wymiar, że najpierw spotykamy się na mszy świętej, która jest pamiątką ostatniej wieczerzy Chrystusa, jest pamiątką Jego śmierci i zmartwychwstania i przypomnieniem Jego ofiary za nas wszystkich. Składając ofiarę mszy świętej, mamy możliwość karmienia się Jego słowem i Jego ciałem. I wychodzimy potem w tej wyjątkowej drugiej części, jaką jest procesja eucharystyczna. Warto zaznaczyć, że w procesji tej eucharystycznej idziemy za przewodem krzyża, który ma nam przypominać, kim jesteśmy. Szczególnie może w obecnych czasach mamy sobie przypomnieć, aby krzyża się nie wstydzić, aby krzyż był naszym znakiem, żebyśmy jako katolicy nie wstydzili się manifestować naszej wiary. Niesiemy dla podniesienia godności tej procesji feretrony, chorągwie, poduszki, biel sypie kwiatki, ministranci czynią asystę, dzwonią. Główną częścią tej procesji jest oczywiście kapłan niosący Najświętszy Sakrament i ludzie, którzy podążają za Najświętszym Sakramentem. Chcemy właśnie wyrażać w ten sposób naszą miłość do Pana Boga, obecnego w Najświętszym Sakramencie, który pozostał obecny wśród nas, który nie tylko darzy nas miłością, ale zachęca, abyśmy tą miłość przekazywali dalej. I ta wymowa tej dzisiejszej uroczystości, czyli karmię się ciałem Chrystusa, żyję w Jego miłości i tę miłość mogę dawać innym, niech będzie takim momentem radosnego przeżywania spotkania z Chrystusem w Najświętszym Sakramencie.
Dzisiejsza uroczystość, oprócz swojej tej głębokiej wymowy religijnej, ma również takie zaplecze, nazwijmy to techniczne, i wymaga zaangażowania jakże wiele osób. Przy tej okazji myślę, że warto, byśmy dostrzegali tych, którzy pomagają nam dobrze przeżyć tę procesję, zaczynając od władz samorządowych, które przygotowują trasę procesji, kosząc trawę czy zamiatając ulice. W dalszej kolejności dla tych podziękowanie, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo poprzez policję i poprzez druhny i druhów z Ochotniczych Straży Pożarnych z Kałuszyna i Skrzeszewa, którzy zabezpieczają wszystkie wjazdy i wyjazdy i dbają o to, aby w czasie procesji nie zdarzył się niebezpieczny wypadek. Również strażakom dziękujemy za kurtyny wodne, które pomagają schłodzić nieraz rozgrzane bardzo ciała w czasie tej procesji. I ta część techniczna, która wiąże się już bezpośrednio z procesją, czyli asysta procesyjna, panie, które niosą feretrony, panowie, którzy dźwigają chorągwie, ministranci, którzy dzwonią, bielanki, które sypią kwiatki, niosą poduszki. Wszystkim serdeczny Bóg zapłać. Oczywiście procesja związana jest z przeżywaniem modlitewnym, więc dziękujemy też pani organistce, która prowadzi śpiew i wszystkim, którzy w ten śpiew się włączają. I za to wszystko serdeczny Bóg zapłać, bez nich to by się nie odbyło dla nas wszystkich.